"Niech będzie błogosławione imię ojca i syna i ducha świętego." Ewangelii według świętego Jana od rozdziału dziesiątego Jezus powiedział Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam To nie wchodzi do owczarni przez bramę Ale wdziera się inną drogą Ten jest złodziejem i rozbójnikiem To jednak wchodzi przez bramę jest pasterzem owiec Temu otwiera odźwierny, a owce słuchają jego głosu Woła on swoje owce po imieniu i wyprowadza je. A kiedy wszystkie wyprowadzi, staje na ich czele. A owce postępują za nim, ponieważ głos jego znają. Natomiast za obcym nie pójdą, lecz będą uciekać od niego, bo nie znają głosu obcym. Ja jestem dobrym pasterzem, dobry pasterz daje życie za owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, którego owce są własnością, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza je i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza, dlatego że jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają, podobnie jak mnie zna Ojciec, a ja znam Ojca. Życie moje oddaję za owce. Oto Słowo Pańskie. Systry i bracia, pan Jezus używa trzech kategorii. Mówi o wilkach, o najemnikach i o obcy. Wilk nagle, nocą, niespodziewanie odbiera życie owcom. Najemnicy spekulują o życiu owiec, by otrzymać pieniądze, a obcy są po prostu obojętni, bo jak mówi Jezus, nie zależy im na owcach. Trzy kategorie, aby powiedzieć jedno. Bóg taki nie jest. Bóg jest inny. Jest zazdrosny, kocha swoje owce, szuka ich, każdy z nich jest dobrym pasterzem. I Jezus mówi to jasno. Ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Dlatego Jezus zwycięża śmierć. Śmierć jest zawsze niesprawiedliwa. Jeszcze bardziej niesprawiedliwa, gdy porywa ze stada jedną z najbardziej kruchych owiec. Każda z tych kruchych owieczek w oczach Boga jest piękna. Tak jak piękny jest sam pasterz, bo faktycznie on identyfikuje się z owcami. Życie owiec ma dla niego wartość własnego życia i uczy wszystkich, by iść za ich przykładem. W 1989 roku poznaliśmy Gabriela, który jako brat stał się dla nas darem. Dzisiaj, kruchego i niepełnosprawnego, w wieku 79 lat, odebrała nam go śmierć. Zaradził się koronawirusem. Mocno walczyliśmy o należne mu prawo do leczenia w szpitalu. Śmierć jest niesprawiedliwa. Jeszcze bardziej niesprawiedliwe jest robienie różnic między życiem i życiem. Jego życie, jego człowieczeństwo, jego spojrzenie ma dla nas olbrzymią wartość, a jeszcze większą wartość ma dla Boga. Cierpienie jest tak wielkie, jak wielka jest wartość jego życia. Czujemy ból i gniew z powodu bezsilności. Ale musimy mówić o wartości Gabriela, bo to akt sprawiedliwości i miłości. Bóg zna tylko jedno rozróżnienie, które oparte jest na współczuciu, które sprawia, że ostatni, a on był jednym z ostatnich, staje się pierwszym w Bożym Sercu. Gabriel przy tym potrafił być pierwszym w życiu wielu z nas, nie tylko ze względu na swój stan, który wymagał uwagi. Ale też dlatego, że wiele nas nauczył, pokazał nam to, co Pan wiedział już wcześniej, że każdy człowiek, nieważny jak kruchy, nosi w sobie obraz Boga, jego głębię, zdolność do czynienia dobra i może walczyć ze złem bo w Słowie jest życie. Gabriel napisał piękny utwór, co kosztowało go niemało trudu, który mówi Wszystko jest Słowem. Więcej. Wszystko jest Słowem. Wszystko przybliżamy Słowem. Słowa są Zbliżamy się do mocnej i straszliwej wolności. Słowa nie mają żadnych ograniczeń. Trudność języka stawia nas w zakłopotaniu. Słowa są życiem. Wszystko jest słowem, a Jemu zostało ono odebrane. Rzeczywiście, gdy poznaliśmy Gabriela, był on otoczony milczeniem. Sąsiedzi się go bali. Musiał opuścić swój dom i przenieść się do niewielkiego zakładu opiekuńczego. Powiedziałbym, że uważano go niemal za opętanego, a on był po prostu samotny. To przyjacielskie słowo, które spotkał, wyzwoliło go. A potem zaprowadziło z powrotem do własnego domu. Ten człowiek, który nie znał luksusu naszych oporów, złożył w nas całą swoją ubogą nadzieję. Zaufał nam. Jego dom otworzył się na nowych, kruchych przyjaciół. Potem był nowy dom, jeszcze większy, jeszcze piękniejszy, i jeszcze bardziej gościnny. Jego życie poznało słodycz braterstwa, przeżył wiele lat i pragnęlibyśmy kolejnych wielu lat razem z nim. Gabriel przeżył historię z Ewangelii, człowiek wyzwolony z zamknięcia samotności i pogardy, ukazał swoją duszę, swoje piękno. Pokazał w ten sposób, gdzie dociera moc miłości. Otrzymał słowa przyjaciół, prawdziwy dar na pustyni relacji. On sam z niewyobrażalnym trudem, gdyż cierpiał na autyzm, odzyskał słowo. Słowo, które stało się poezją i sztuką. Słowo, które było radością ze spotykania wszystkich. Słowo, które było dobrą nowiną. Gabriel był wierzący. Każdy w każdym kościele, do którego wchodził, zawsze zapalał świecę. Ten, kto mu towarzyszył, zrozumiał, że każda świeca to modlitwa o życie, o dobro, za inny, za wspólnotę, za świat. Wychodził tu co niedzielę, niezwykle sympatyczny. Inteligencja jego serca pomogła nam zrozumieć, że każdy mężczyzna, każda kobieta mają głębokie wnętrze. Był wykształcony, znał historię Włoch, kochał operę, znał francuski. Poznał wojnę i o niej opowiadał. Kochał piękno. Więcej, powiedziałbym, że pragnął, abyśmy byli piękni. Często nas poprawiał i porządkował, gdy go spotykaliśmy i byliśmy akurat rozhełstani. Był uprzejmy. Jego życie to cud wyzwolenia od zła. Ograniczenia nie znikły ale stały się pomostem, po którym weszła miłość. Ta miłość nie tylko pomogła przetrwać i przeżyć tyle lat, ale także otworzyła na przyszłość. Gabriel to w pełnym tego słowa znaczeniu człowiek i najdroższy brat to dar dla nas wszystkich. Teraz, wobec tej śmierci, wobec której czujemy bezsilność, ból i gniew, wybieramy wiarę. Wiarę w słowa Jezusa, bo wszystko jest słowem i wszystko jest życiem. Jezus mówi, że swoim owcą, tym których kocha, nie tylko. Da pełnię życia. Mówi też: Ja daję im życie wieczne. Nie zginą one na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jesteśmy jedno. My tak wierzymy. Wierzymy, że Gabriel należy do Jezusa i do Ojca, ale prosimy też Pana, żeby pomógł nam modlić się i walczyć, aby nikogo z tych najsłabszych przyjaciół nie odrywano od życia, lecz aby byli chronieni i bronieni, by błyszczał w nich cud człowieczeństwa, którego, którym Pan obdarował każdego z nas. Niech popycha wszystkich, aby bronili życia, bo każde życie ma nienaruszalną wartość i nie można wybierać pomiędzy człowiekiem młodym i starym, pomiędzy niepełnosprawnym i tym jeszcze w pełni. Niech Pan nam pomoże, Winię Gabriela. Kochać wszystkich najsłabszych i wierzyć wraz z nimi, że Bóg może zwyciężyć śmierć i może pomóc temu światu odnaleźć swoje człowieczeństwo. Prośmy Pana, życia i Pokoju. Panie Jezu, który otwierasz ludziom na ziemi drogę do nieba, Poprzez Twój krzyż daj światło nadziei w każdym cierpieniu i odpowiedz na nasze błaganie o życie wieczne. Prosimy, chroni Gabriela w cieniu Twych skrzydeł, aby był tam, gdzie Ty jesteś. Módlmy się. Aby kruchość, Niezmazywalny znak życia każdego człowieka, była kochana w najsłabszych, w najmniejszych i otaczana większą troską, większym uprzywilejowaniem, aby ich życie było chronione i bronione. Módlmy się. Signore, Panie, Padre, che Padre nasce che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra, dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori. e non c'indurre in tentazione ma liberarci dal male la pace di Pana niech będą z nami wszystkimi